Uczniowie czekają na przyjęcie do szkół. Raciborzanie kontra fala upałów. Olimpijski brąz w Raciborzu. Pora złożyć wniosek. Dzień dobry, Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Witam Państwa we wtorek, dwudziestego drugiego lipca i zapraszam na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. szesnastego lipca odbyła się symulacja naborowa i przydział kandydatów do szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat raciborski. W sumie przygotowano ponad dziewięćset miejsc dla uczniów, a na spóźnialskich wciąż czekają wolne miejsca. Uczniowie szkół podstawowych od połowy maja logowali się w systemie rekrutacyjnym do poszczególnych placówek prowadzonych przez powiat. W oparciu o tę deklarację organ prowadzący zadecydował o przygotowaniu miejsc w szkołach.
Podjęliśmy decyzję o tym, że otwieramy trzydzieści oddziałów, oddziałów, przepraszam, w zasadzie dziewięćdziesiąt parę procent tego, co było w planach naborowych i, i jeżeli chodzi o oczekiwania uczniów, to zostało spełnione. trzydzieści oddziałów na około dziewięćset dwie osoby, przy czym mamy jeszcze kilkadziesiąt miejsc wolnych.
Spośród trzydziestu oddziałów najwięcej, bo trzynaście otwartych zostanie w technikach. dziesięć klas uruchomionych zostanie w liceach, pięć w jedynce i pięć w dwójce. W branżowych szkołach pierwszego stopnia uruchomionych zostanie siedem oddziałów. siedemnastego lipca ogłoszono listy kandydatów zakwalifikowanych i niezakwalifikowanych do szkół. dwudziestego trzeciego lipca ogłoszone zostaną listy uczniów przyjętych i rozpocznie się rekrutacja uzupełniająca. A o swoich szkołach średnich w większości zapomnieć mogą już maturzyści, którzy kilka dni temu odebrali wyniki swoich egzaminów dojrzałości.
Powiedzielibyśmy dobrze czy bardzo dobrze. Statystycznie rzecz biorąc jesteśmy powyżej średniej krajowej i wojewódzkiej, zarówno jeżeli chodzi o licea, jak i technika. Szczególnie to drugie też cieszy, bo w technikum najważniejszym egzaminem jest egzamin zawodowy. Statystycznie rzecz biorąc około dziesięć punktów więcej niż średnia krajowa w liceach i około pięć do siedmiu punktów w zależności od tego, czy weźmiemy średnią wojewódzką czy średnią krajową, jeżeli chodzi o technika. Oczywiście jest różnica między niektórymi kierunkami i to jest dla nas kluczowe, jeżeli chodzi nie tylko o organ prowadzący, ale przede wszystkim dyrektorów, jeżeli chodzi o wyciągnięcie wniosków.
Dlaczego mogło być lepiej?
A więc nie tylko jak uzyskać jeszcze wyższe wyniki, ale przede wszystkim dlaczego niektórzy uczniowie nie przystąpili do egzaminów. Niektórzy zaś będą musieli przystąpić do egzaminu po raz drugi.
To są wstępne wyniki matur, że blisko pięćdziesiąt pięć osób, około niespełna dziesięć procent wszystkich biorących udział będzie przystępowało do egzaminów poprawkowych, które będą miały miejsce w drugiej połowie sierpnia. Zatem wyniki ostateczne końcówka sierpnia i myślę, że będą dużo, dużo lepsze.
Na te poczekamy kilka tygodni. Rezultaty poprawek poznamy dziesiątego września. Lato w pełni, a za oknami upalne temperatury. O to, jak radzą sobie z nimi mieszkańcy naszego miasta, pytaliśmy w parku R O T.
Upały jak ja znoszę, ja pracowałem, znaczy miałem własną piekarnię dwadzieścia pięć lat. To jestem tak do upałów przyzwyczajony, do ciepła, <laughs> że mi to nie przeszkadza.
Wie pani co, ja jestem taka cała osłabiona, ta, no tyle co takie osłabienie człowiek odczuwa, zmęczenie takie, to wszystko co mogę <laughs> powiedzieć.
A pani?
No również to samo.
Czyli co, nie ma, już lato, to nie cieszycie się panie?
Lato jest dobre, tylko że te upały są za duże to są, i te skoki temperatury to są nie do wytrzymania. Później te reumatyzmy kręcą, jak na pogoda się zmienia, na niższy czy na deszcz, tego to...
Ja jestem odporny na upały, dlatego że byłem w Iraku, tam było znacznie cieplej.
A co pan robił w Iraku?
Ryłem. <laughs> Nie żartuję. A byłem na budowie po prostu, nie? I tam było pięćdziesiąt dwa stopnie w cieniu. Tylko że tam można to przeżyć, dlatego że taki wiaterek pustynny, tu, tu by pani nie wytrzymała. A pan również by nie wytrzymał. <laughs>
Teraz taka fala upałów przed nami, gorące dni. Jak sobie radzić w te ciepłe dni?
No gdzieś na spacer, nad wodę.
Nie wystawiam się na słońcu.
No.
Nie opalam się, bo nie lubię. No taki. Szukam po prostu chłodu wtedy.
No, trzeba w cieniu przebywać więcej niż na słońcu. Zależy od wieku. Dzieci lubią gorąc, a my już niestety lubimy troszeczkę chłodu.
No ja w większości w domu spędzam, A dzisiaj musi, że musiałam wyjść, no to tak wyszłam.
W cieniu albo w domu.
Tak przeważnie cały dzień w domu przesiedzę. Człowiek starszy to musi na siebie uważać.
Co chwilę jakieś, jakieś pogotowie jeździ, bo starsi ludzie lubią sobie spacerować na ławkach, siedzieć i tak dalej, bo, bo co pan w tym domu robić, nie?
Siedzieć w domu nie można cały dzień. Musi się wyjść trochę, żeby rozruszać kości i tego, ale no po prostu się człowiek męczy. Bierze tabletki przeciwbólowe czy jeszcze coś, żeby jakoś, jakoś to przetrzymać.
Bo w domu to człowiek tylko, wie pani, garnki i jedzenie. A ja teraz nie widzę jedzenia i troszeczkę chcę schudnąć.
Przeważnie ja zawsze gotuję takie kwaśniejsze zupy, <laughs> kapuśniak czy ogórkową, coś takiego. No i dużo napojów oczywiście się pije, nie?
Ja też dużo soków piję, takich nie za bardzo słodkich i tak samo taki skromny, taki lekki obiad.
Jeśli chodzi o nawadnianie, to <laughs> tylko nurka.
Ja bardzo dużo pływam. Lubię, kocham wodę. Dwa, trzy razy jest w tygodniu chodzę na basen. I chłodzę się po prostu.
To wydaje mi się, że jakieś miejsce w cieniu i tak jak pani siedzi, nie? Odpoczywa, coś zimnego i będzie super.
Strażacy na co dzień pełniący służbę w Raciborskiej Komendzie Powiatowej po raz kolejny brali udział w Olimpiadzie Służb Mundurowych i po raz kolejny udowodnili, że polska reprezentacja w siatkówce liczy się na międzynarodowej arenie. Funkcjonariusze Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu odnieśli kolejne sportowe sukcesy. Starszy kapitan Mirosław Hyjek oraz starszy kapitan Mateusz Musioł brali udział w Olimpiadzie Służb Mundurowych w Alabamie i wrócili z niej z medalami.
Impreza nazywa się World Police and Fire Games. Są to igrzyska strażaków i policjantów. Jest to impreza cykliczna, która odbywa się co dwa lata.
Taki sukces dla nas oznacza zapisanie się na kartach historii tej imprezy. To jest wydarzenie sportowe, które odbywa się od lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia, więc to już jest dwudziesta pierwsza edycja tych zawodów. Więc gdzieś tam w galerii sław, w galerii medalowych zostajemy zapisani, tak jak już kolega wcześniej wspomniał. Jest to nasz sukces już na, na takiej trzeciej imprezie.
Poprzednie dwie olimpiady to złoto dla naszych strażaków. Tym razem lepsze okazały się Kambodża i Indonezja.
Były to po prostu reprezentacje narodowe. Oni jakby mm, są w służbach, ale tak naprawdę trenują. U nas jest podobny zabieg, jeśli chodzi na przykład o polskich lekkoatletów, którzy trenują, ale są pod barwami Wojska Polskiego, więc tam jest taki ustrój, że akurat oni byli policjantami, przyjechali z ośmioosobowymi sztabami, z dwoma trenerami, z całym, że tak powiem, ekwipunkiem, wyposażeniem. No to troszeczkę odbiegali od nas poziomowo.
Jak podkreśla Mirosław Hyjek, reprezentacja Polski, choć gra na wysokim poziomie, to nadal jest drużyną amatorską. W meczu o trzecie miejsce zmierzyła się z reprezentacją Stanów Zjednoczonych i tu okazała się bezkonkurencyjna.
Przyjechać z olimpiady służb mundurowych, w której, w której bierze osiem i pół tysiąca osób udział. Jest to też niezwykle duże osiągnięcie, ponieważ no, nie każdy będzie miał albo, albo ma możliwość wzięcia udziału w takich zawodach. A gdzieś tam zawsze kolejny krążek do, do tej naszej kolekcji medalowej wędruje na taką, powiedzmy, ściankę osiągnięć, więc to też bardzo cieszy, jak bliscy, jak koledzy z pracy gratulują.
No wielka duma, bo chłopcy, koledzy strażacy już któryś raz z kolei zdobywają medale na Mistrzostwach Olimpijskich Służb Mundurowych, policjantów i strażaków. W tym roku w Alabamie. Przyjeżdżają znowu, znowu z medalami. To jest sukces nie tylko naszej komendy, naszych strażaków, ale również miasta. To jest promocja miasta Racibórz, bo jednak wyjeżdżają we dwójkę, a to jest niespotykane, jeżeli chodzi o, o całą Polskę, żeby dwóch wyjeżdżało z jednego miasta i z jednej komendy. Także to jest wielka duma. Koledzy również im gratulowali, trzymaliśmy kciuki, no i się udało.
Wiemy, że koledzy tutaj nam kibicowali, cały czas czekali na relacje. Niestety nie było transmisji online z tego wydarzenia, akurat z innych konkurencji było. Natomiast siatkówki nie transmitowali, ze względu pewnie na ilość boisk, bo tam było osiem boisk, na których równolegle odbywały się zmagania, czy to męskie, czy to, czy to żeńskie. Więc czekali na informacje na Facebooku. Mamy swój profil na Facebooku, Reprezentacja Polski Strażaków w piłce siatkowej. Tam na bieżąco się te informacje z meczów, z wydarzeń pojawiały, więc po każdym zwycięstwie otrzymywaliśmy gratulacje, zdjęcia, właśnie jak, jak kibicują.
Kibicują, ale też zastępują w pracy. Taki wyjazd to trzynaście dni poza krajem. Był to czas sportowych rozgrywek, a przerwę między zawodami halowymi i plażowymi nasi reprezentanci wykorzystali na zwiedzanie.
Jeszcze gdzieś tam w tych dwóch dniach wolnych nie traciliśmy czasu i po prostu chcieliśmy cokolwiek gdzieś tam zobaczyć, co jeszcze ten no, kraj oferuje. Zwiedziliśmy centrum, nie wiem, oceanarium, jedno z największych gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych. Także no, jednostkę Straży Pożarnej, wymienić się jakimiś tam doświadczeniami, pokazać, jak nasza jednostka wygląda w straży, jak to wygląda w Stanach. Także no, ciekawe doświadczenie.
A to doświadczenie nie byłoby możliwe, gdyby nie wsparcie.
Chcieliśmy z tego miejsca bardzo podziękować wszystkim, którzy wsparli nas, nasz wyjazd, począwszy właśnie od komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu, starszego brygadiera Jarosława Ceglarka, który wyraził zgodę na udział w takich zawodach. Wiadomo, jako służba musimy taką zgodę mieć. Bardzo też komendant pomógł nam w, w pozyskaniu wsparcia wśród lokalnych przedsiębiorców, którym też bardzo dziękujemy, bo to tak naprawdę bez, bez ich pomocy nie udałoby się nam pojechać na tą imprezę, więc ten sukces medalowy, który jest, to też jest ich wielka zasługa. Jeszcze raz za to bardzo dziękujemy.
Dziękujemy też naszym rodzinom, naszym znajomym, którzy cały czas trzymali kciuki, tak samo jak chłopaki tutaj w straży, tak samo oni cały czas czekali na informacje, wysyłali nam słowa wsparcia, słowa otuchy. No i też po zdobyciu medalu gratulacje, więc spłynęło do tego do nas bardzo dużo, także jesteśmy wszystkim tym osobom, które pomogły nam w tym wyjeździe, bardzo wdzięczni i no bez was by to się nie udało, także jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Kolejna olimpiada w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Tym razem odbędzie się w Australii. Program Dobry Start, czyli tak zwany trzysta plus, to wsparcie finansowe w wysokości trzystu złotych na wyprawkę szkolną dla każdego ucznia, niezależnie od dochodu rodziny. Wnioski można składać internetowo już od pierwszego lipca. Od dwa tysiące osiemnastego roku rodzice dzieci w wieku szkolnym mogą liczyć na rządowe wsparcie w wysokości trzystu złotych z przeznaczeniem na zakup szkolnej wyprawki. Od pierwszego lipca rodzice składają wnioski poprzez aplikację M Z U S, P U E Z U S, portal Empatia lub bankowość elektroniczną, a w ciągu pierwszych dziesięciu dni przyjmowania wniosków mieszkańcy województwa śląskiego złożyli ich sto trzydzieści dziewięć tysięcy. W skali kraju to już milion sto tysięcy wniosków. Dodatek w wysokości trzystu złotych przysługuje na każde uczące się w szkole dziecko w wieku do dwudziestu lat, a jeśli ma orzeczoną niepełnosprawność, to do ukończenia dwudziestu czterech lat. Rodzice i opiekunowie bez względu na dochody i sytuację zawodową mogą otrzymać jednorazowo trzysta złotych na zakup podręczników, zeszytów, sprzętu oraz wszelkiego wyposażenia niezbędnego do nauki w szkołach podstawowych, liceach, szkołach policealnych oraz innych placówkach edukacyjnych. Wyprawka nie przysługuje na dzieci, które uczą się w zerówkach, nie dotyczy też studentów. Od nowego roku szkolnego obowiązuje w trzysta plus jedna zmiana, która dotyczy uchodźców z Ukrainy. Otrzymają oni świadczenie Dobry Start pod warunkiem, że dziecko uczy się w szkole należącej do polskiego systemu oświaty. Wnioski na nowy okres świadczeniowy można składać do końca listopada. Kto jeszcze nie złożył wniosku o trzysta plus, warto by się pospieszył. Złożenie wniosku do końca sierpnia gwarantuje wypłatę świadczenia do trzydziestego września.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić. Nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od szóstej do dwudziestej czwartej. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Na kolejne wiadomości zapraszam w piątek. Do zobaczenia.